W końcu coś na gumkę nam wzięło. Tylko co to jest? Piękny kleń. Piękny klenik. W końcu udało nam się uszczelnić pierwszą rybę. Ładny kleń, taki z 45. Jest pierwsza rybka, klenio. Kurde, widzę, że są tu ryby, ale no nie chcą się brać, zwłaszcza na woblery. Nie chcą. Teraz miałem 2-3 brania na gumki, będę dalej próbował na gumeczkę. Zobaczymy. Widzę te ryby, czuję je normalnie tutaj, tu nie jest głęboko. I widzę, jak się czasami przemieszczają jakieś ryby. Być może są to brzany, które nie chcą brać dzisiaj. Są po prostu fale pod prąd idą. O, widzicie tutaj na granicy tej piany. Nie wiem, czy to nie są też karpie, bo tego karpia w tej rzece to jest od cholery.
No ładnie wziął. Ach, kurde, i spadła rybka. Chyba brzana, może być może podczepiona. Ale widać, że stoją na samym przelewie. Powiem wam, że nienawidzę przy silnym wietrze wzdłuż rzeki łowić. Wszystko jest teraz tak samo wyglądające. Nie widać, gdzie się nurt załamuje, gdzie są wlewy. Może poza takimi naprawdę dużymi przeszkodami, jak tu widać, to kompletnie nic nie widać. Się łowi trochę na oślep. Ale co zrobić? Takie mamy warunki dzisiaj. Jak to ktoś kiedyś powiedział, taki mamy klimat. Ładnie zebrał. Klenior. O właśnie, sobie poszedł, całe szczęście.
Nie wiem, czy się nagrało, ale było ładne bardzo branie. No, nawet ładny pasiaczek. Proszę.